Pasieka Kwiecińscy od najlepszych z natury. Pasieka Piaśnica, rok założenia 1982. Na skraju liściastego, kołysanego wiatrem lasu stoi 45 70-letnich uli, od ponad 40 lat zapatrzonych w tafle pobliskiego jeziora. Ule zbudowane własnoręcznie przez Kazimierza Kwiecińskiego dają dom ciężko pracującym w sezonie miodowym zapylaczom, zbierającym bez wytchnienia nektar z leśnych kwiatów. Miód leśny z dodatkiem spadzi pozyskiwany z pasieki Piaśnica oddaje w pełni słodycz sielskiego, roztaczającego się wokół niej krajobrazu. Jest to zdecydowanie najbardziej malowniczo położona pasieka spośród wszystkich wchodzących w skład pasiek kwiecińskich, a pozyskiwany miód leśny z dodatkiem spadzi oddaje w pełni słodycz krajobrazu.